No, gdzie wy wjeżdżacie? Zaraz nie będzie.
No, dzień dobry <clears throat> Państwu. Jestem na lajcie. Proszę Państwa, dziękuję za wczorajsze. Nie, nie podziękowałem Państwu. Nie, no podziękowałem, ale jeszcze raz dziękuję osobom, które wczoraj przyszły na moje lajty. Cztery wejścia i głosowały w ankietach oraz i tym, którzy nie głosowali, też dziękuję za obecność, za wytrwałość, za ciekawe komentarze, wypowiedzi i tak dalej. Proszę Państwa, dzięki Państwu kanał się rozwija szybciutko, pięknie, wspaniale, także bardzo jestem Wam wdzięczny za aktywność tutaj na lajtach, proszę Państwa. Także zobaczymy, co to dalej, w jaką stronę ten kanał się rozwinie, zobaczymy, zobaczymy. Proszę Państwa, dzisiaj byłem w sklepie, niestety nie miałem na to ochoty zupełnie, ale po prostu pojechałem, no bo musiałem coś kupić. Od co? Byłem w, w kilku sklepach, to nie są duże zakupy, można powiedzieć, że malutkie. Ja na przykład, wiecie co, do tego Decathlona lubię jeździć, bo tam są tanie dosyć rzeczy, nie są one bardzo drogie, ale dosyć fajne. Niektóre są fajne. Niek- mam takie, które już wiele lat używam i, i się dobrze trzymają, dobrze działają, dobrze funkcjonują, dobrze służą. Decathlon ma różne zresztą produkty, więc wiecie, i takie, i, i owakie.
Także, proszę Państwa, byłem też w sklepie Jula. To jest taki, no, jakby go sprecyzować, to jest taki sklep z artykułami przemysłowymi, nazwijmy to. Ale różne są tam rzeczy. Domowe tak samo, R T V A G D jest. Ubrania, dużo często są ubrania robocze. Różne takie przemysłówka, wiecie, wyposażenia domów, narzędzia różne, jakieś regały, jakieś akcesoria, no takie szwarc, mydło i powidło, no. Jakie ładne drzewka, lipki. Straszne korki. Tutaj się pokusiłem o tą jazdę. Zeszło mi bardzo długo, to jest nieprawdopodobne. To jest tyle godzin, już straciłem, no z dwie godziny co najmniej na parę, w zasadzie na dwa sklepy. Czekajcie, na trzy sklepy i tankowanie. A nie kupiłem prawie nic. No ale dobra, no. No jest jak jest, nie? A kurczę, wiecie. Niezłe korki. Naprawdę mega korki są. Wrocław, słuchajcie, to jest miasto, nie wiem jak jest w innych miastach, ale mówi się, że Wrocław jest najbardziej zakorkowany. Nie wiem ile w tym prawdy. Wiem na pewno, że korki są tutaj nieprawdopodobne momentami i są to miejsca, słuchajcie, w których te korki są od, od kilkudziesięciu lat i tak naprawdę nikt nie jest w stanie nic z tym zrobić, z tymi korkami. One tutaj są i prawdopodobnie kolejne dwadzieścia lat będą, tak? Nic się nie da zrobić. Są ulice niektóre tak zakorkowane, że to się w głowie nie mieści. Ładne bzy, nie? To lilak, taki różowiutki. No to ja sobie tu pół godziny postoję. To jest ulica Czekoladowa i oni tu zrobili rondo, tak? dwadzieścia lat temu. I to rondo miało niby pomóc ym, rozładować te korki. Oczywiście to kompletnie niczym nie pomogło, tak? Kompletnie w niczym nie pomogło.
Tutaj po godzinie szesnastej czy po piętnastej do osiemnastej korek jest, no, no murowany jest ten korek, tak? To jest, no to jest przerąbane po prostu. To ja też zrobiłem błąd, ale po prostu nie wyrobię się w inny dzień, żeby tu przyjechać. A nie chcę dnia roz, rozwalać, żeby tutaj na wieczór, bo wieczorem też są korki, także to, wiecie, to, to nie ma żadnego znaczenia, czy to jest taka godzina, czy taka, tu zawsze jest korek. No o dwunastej w południe nie ma, no powiedzmy, czy o jedenastej. A potem koniec świata, to po prostu tutaj jazda to jest udręka. To jest jedna z najbardziej zakorkowanych ulic we Wrocławiu. Nic, spróbujemy zaryzykować, pojedziemy sobie w lewo. Tam jest taka równoległa ulica, która korkuje się w, drugim, w drugiej kolejności. Ale w momencie, kiedy już jest taki korek tu duży, to ja podejrzewam, że tam będzie tak samo. Ale zaraz za, zaryzykujemy. No co jest straszne po prostu. Ja miałem nie narzekać, słuchajcie, ale to jest po prostu nie mieści się w głowie. Tu się nigdy nic nie zmieni. Nie, to jeszcze nie tu. Nie, tu, dobra. Skręcamy. Skręcamy, słuchajcie. I zaryzykujemy na Zabrodzkiej pojechać. Jak tańczyć blues i rock, muzyki wciąż się kiwa i dyskotekę sto niemodnych już płyt, kochana, kiedy szafa zaczyna. Ona tańczy jak nikt. O, na deska. Jakiś fotel stoi. Siła, wie jak tańczyć blues i rock. W takt muzyki wciąż się kiwa i poprawia swój niemodny kot. Dyskotekę sto niemodnych już płyt, kochana. To też korek jest. Trochę mniejszy. Troszkę mniejszy jest, ale też jest. Słuchajcie, też jest. Ja sobie pośpiewam, dobra? Dyskotekę ma blues. Sto niemodnych już płyt, kochana, kiedy szafa zaczyna. Ona tańczy jak nikt. No i też koreczek. Także niestety nie uciekniemy od korka. Proszę Państwa, jest źle. Po prostu najlepiej tu się gdzieś sobie auto zostawić, poczekać godzinę i, i wrócić dopiero wtedy. Makabra. Makabra, naprawdę.
Jeżeli musicie się przedostawać przez Wrocław, to pamiętajcie, że są miejsca i są takie, takie godziny, że nie warto, po prostu odechciewa się tu mieszkać. Naprawdę odechciewa się mieszkać. Chyba że ktoś lubi, wiecie, Wrocław ma dużo zalet, bo tutaj jest duży rynek, tak? W sensie nie rynek jako rynek yy, wrocławski, tylko chodzi o rynek zbytu na towary. Jeżeli na przykład macie biznes jakiś, no to Wrocław jest fajny pod tym względem, bo on wchłania niesamowitą ilość produktów. Wrocław, nie? Ale z drugiej strony Wrocław jest makabryczny, jeżeli chodzi o komunikację. Szczególnie o jakichś takich porach, powiedzmy, i to porannych, i to popołudniowych, tak jak teraz. To jest coś... <coughs> To jest coś strasznego. Także słuchajcie, ja wiem, ja znam ludzi, którzy lubią mieszkać we Wrocławiu. Na przykład mieszkają tu jakiś czas. I często, wiecie, często jest tak, nie chciałbym nikogo obrazić, ani jakoś, nie wiem, żeby ktoś się poczuł dotknięty, bo ja już się zdarzało, że tak coś takiego mówiłem i ktoś był obrażony, czy coś takiego. Słuchajcie, często Wrocław lubią osoby, które się tutaj sprowadziły, które tutaj nie mieszkają od urodzenia. Na przykład przyjechały gdzieś spod Wrocławia. To ten Wrocław się wydaje rzeczywiście czymś takim niesamowitym dla, dla niektórych ludzi. Ale słuchajcie, to zależy, co kto lubi, tak? Na przykład jeżeli ktoś lubi rozrywki miejskie, wielkomiejskie, no to dobrze, to tak, to oczywiście. Może ktoś lubi mieszkać w centrum, wśród ludzi, w zgiełku, no co kto lubi, prawda? Natomiast powiem wam, że te wszystkie tego typu rzeczy, słuchajcie, to jest po prostu badziewie, tak? Ja powiem, nie, ja powiem to szczerze, słuchajcie, jaką my mamy, jaką my mamy gastronomię we Wrocławiu, jakie my mamy w ogóle usługi, jakie my mamy rozrywki, jakie my mamy kulturę. Przecież Wrocław to jest totalna prowincja, słuchajcie, no błagam. Ja nie mówię, że Wrocław jest jakiś zły czy coś, no nie jest zły, ale to jest totalna prowincja i to w takim znaczeniu, słuchajcie, w takim znaczeniu mentalnym, no po prostu, tak? No nie oszukujmy się, tak jest po prostu. A w skali Europy to my jesteśmy wioseczką. Ja nie mówię, ja nie uwłaczam nikomu, co jest ze wsi, tak? Bo ludzie są ze wsi, z miast i tak dalej. To, to, to chodzi o to, że po prostu, wiecie, to jest bardzo prowincjonalne miasto. Tak? Niby, niby są bardziej prowincjonalne miasta, ale, ale Wrocław nie lepszy. Gdzie my żyjemy, ludzie?
Słuchajcie, u nas to jest, u nas to jest wszystko sztuczne, wiecie, tu nawet tradycji żadnych nie ma. Wrocław to jest, to są dawne ziemie odzyskane. Po prostu tutaj żadna tradycja się nie narodziła. Tu nie ma kuchni żadnej regionalnej. To wszystko jest takie eklektyczne, nie? To znaczy, to też ma swoje zalety, ale no taka prawda, tutaj o to się nie dba, tak? Ponieważ tu się nigdy nie dbało o to takie dziedzictwo kulturowe, bo ono było obce, no więc trudno dbać o obce dziedzictwo, tak? Niemieckie po wojnie, tak? Wszystko, co było niemieckie, było niszczone. Architektura była niszczona, a jest do dzisiaj niszczona, tak? Pewnie z innych powodów już niż kiedyś, ale dalej jest niszczona. Tutaj mało zabytków jest, we Wrocławiu jest mało zabytków. Wydaje się, że jest niby dużo, ale słuchajcie, to nie jest dużo wcale, tak? Wojna bardzo wiele zniszczyła. Jeżeli chodzi o gastronomię, to już w ogóle się nie będę wypowiadał, bo to, to nie ma czegoś takiego jak taka kuchnia regionalna czy coś, słuchajcie. Tu jest jakaś straszna spina w tym Wrocławiu, taka, wiesz, wiecie, no to jest też mentalność ludzka, tak? Jakaś polska mentalność chyba. Jest specyficzna, ludzie są specyficzni u nas. Raz tacy, raz tacy, wiecie. To jest różnie, nie? Narzekający, Polacy bardzo narzekają. Tak, że ja narzekam teraz na przykład. Bo też mi się wiele rzeczy nie podoba, też lubię ponarzekać. Ludzie nie są zadowoleni z niczego, z, z tego, gdzie żyją, gdzie mieszkają. Także, także wiecie, to jest... No, wyjechaliśmy z korka, słuchajcie, dosyć szybko nawet bym powiedział. Dosyć sprawnie bym, po, bym, bym rzekł. No, zobaczymy. No i słuchajcie, yy, atmosfera we Wrocławiu jest taka, no jaka jest, no przyjedźcie, to zobaczycie, może wam się będzie podobało, no to jest kwestia gustu, może wam się spodoba. Bo ja też nie chcę narzekać na wszystko, bo tu są też fajne rzeczy we Wrocławiu, ludzie też są różni, tak jak wszędzie. Ale wiecie, ja tu mieszkam bardzo długo, nie? I widzę te mankamenty tego miasta. Widzę te wady, widzę te negatywne zmiany, które zachodzą przez lata. Zatem co? Nie mówię, że wszystko jest złe, ale dużo rzeczy jest złych.
Wie jak tańczyć blues i rock. Się kiwa i po palcu nie Dyskotekę zapomniana. Sto niemodnych już pokochana. Słuchajcie, zaraz wracam. Nawet mi się nie chce brać tego telefonu. Zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, jadę dalej. Dalej trzeba jechać. Dalej trzeba jechać, słuchajcie. Nie ma czasu. Co za okropny dzień. Miałem nie narzekać. Ale będę, jak muszę, to narzekam.
A, śliczna pogoda, nie?